No to k- ktoś koparką zahaczył, czy co?
Na pewno. Henryk chodzi blisko, zobacz.
Ale kurwa daje, nie patrz. Radek nie patrz, bo to kurwa go na, ci- na oczy cholernie szkodzi.
Niezłe, dlatego cię wołałem.
To jest tak jak ten, jakbyś spawał.
No To jest...
No właśnie, mnie już oczy bolą, ja chyba powinienem pójść do domu.
Czyli co, ten kabel jest pod napięciem teraz, tak? Rozumiem?
Nie, kurwa.
A ty kiedy, kiedykolwiek na, miałeś, Michał, miałeś y, ten, e, naszczepione oczy?
On wytwarza napięcie, kurwa.
Ale od czego to jest kabel, kurwa?
To wtedy kurwa daje.
Wiecie od czego to kabel?
Nie wiem, później Bartka się zapytamy, bo tam stoi.
Od prądu. Oni już kilka dni go wcześniej wyjebali koparką.
Ja też widziałem.
Kopali, kopali.
Bartek nagrywa.
Ale daję,
Ty się nie wychylaj, bo tam Henryk jest, kurde. No patrz. Wszyscy się wychylają, kurwa.
Ale patrz jak te okna tłumią nos.
No.